Marzysz o albańskich Malediwach w Ksamilu Psarandzie? Mam fatalną wiadomość. Twój dojazd na rajską plażę nadal będzie drogą przez mękę. Wszyscy liczyliśmy na otwarcie nowego lotniska we Wlorze. Miało być gotowe na wakacje dwa tysiące dwudziestego piątego roku i skrócić podróż na południe do dwóch godzin.
More medicine, more resources.
Przez gigantyczną aferę korupcyjną budowa stanęła, a prokuratura zablokowała inwestycje. Efekt? Lotniska nie ma, no i prędko nie będzie. Co to oznacza dla ciebie? Nadal lądujesz w zatłoczonej Tiranie, a stamtąd czeka cię nawet pięć sześć godzin tłuczenia się autokarem w upale przez cały kraj, żeby dojechać do hotelu. Nowa data otwarcia lotniska we Wlorze to wiosna dwa tysiące dwudziestego szóstego, ale nikt już w to nie wierzy. A wy zaryzykujecie ten transfer dla widoków? Czy może wybierzecie inną część Albanii? Dajcie znać w komentarzach.